Dzień dobry, dzień dobry. Z nowohuckich krzaczorów. W tych krzaczorach kruchawica aksamitna. Grzybek, który już jest na nowohuckiej liście grzybów, ale dopiero teraz miałem okazję go nagrać. Wcześniej jakoś nie miałem głowy do opowiadań, szczęścia, by go ponownie spotkać, a o to w tym wszystkim chodzi. Ale może zacznijmy. Kruchawica aksamitna ma kapelusz koloru kremowego, pomarańczowego aż do takiego jasno-brązowego, pokryty jest małymi kostkami, włóknami, podobnie jak trzon, który jest w środku pusty i kruchy, a to tylko niektóre z cech charakterystycznych dla tego gatunku. Warto też zwrócić uwagę na zwisające kosmki od spodu kapelusza, jak i na kropelki cieczy na blaszkach, a to nic innego jak zarodniki tego grzyba. Kruchawica aksamitna to dość pospolity grzybek w Polsce. Rośnie na trawnikach, przy drogach, w parkach, na żyznych glebach, na resztkach drewna. Od lata do późnej jesieni. Grzybek jest w Polsce uznawany za niejadalny, a nawet lekko trujący. Wiem, że zanudzam, ale jakbyście mogli, to poklikajcie co tylko możecie na tym kanale i na kanale leśnym. Wam to nie zaszkodzi, a mi będzie miło. Tymczasem zostawiam wam z tym grzybkiem. Do zobaczenia. Cześć.